Szanowni Państwo, może ktoś z Was poznaje to lotnisko. A to znaczy tyle, że to co dobre się skończyło, czy to co przyjemne. Przynajmniej na razie. Zgubili mi walizkę, ale znaleźli po 2 dniach. Tylko że z popsutym kółkiem, jak się w tą stronę jedzie, to... Dużo tam było takich przygód, o których mógłbym opowiadać, ale już nie chcę, nie mam siły na to. Więc zapraszam Was do polskiej zaprawy. Ale tu ciemno i zimno jest w ogóle. I przyzwyczaić się muszę do tego, że rozumiem to, co mówią ludzie na ulicy. Wykorzystując jeszcze chwilę, chciałbym wam powiedzieć, że będzie takie bardzo fajne spotkanie z Rafałem Huzarskim o duchowości, która się przydaje w zarządzaniu czasem. Rafał Huzarski jest specjalistą od tego tematu, może nie każdy o tym wie, ale takie biznesowe, czy wykorzystanie duchowości w biznesie, w zarządzaniu, to jest coś bardzo modnego i szczególnie na zachodzie mocno używa, znaczy takiego praktykowanego. I Rafał trochę z tej działki zrobi takie szkolenie dla nas, jak chcecie wziąć udział z tych naszych zoomowych spotkań. 18-19 luty. Jak dzięki duchowości ignacjańskiej można zarządzać czasem, sobą, życiem, żeby to było skuteczne i praktyczne, a nie latanie w chmurach tylko. I jeszcze coś chciałem powiedzieć, rzec. To będzie się nazywało Księga Wyjścia dla nieogarniętych. A coś w ten deseń, ale o zarządzaniu. <laughs> Żeby wyjść ogarniętym z tego.
Z Ewangelii według świętego Łukasza. Jezus zszedł z 12 na dół i zatrzymał się na równinie. Był tam liczny tłum jego uczniów i wielkie mnóstwo ludu z całej Judei, z Jeruzalem oraz z nadmorskich okolic Tyru i Sydonu. On podniósł oczy na swoich uczniów i mówił: Błogosławieni jesteście ubodzy, albowiem do was należy Królestwo Boże. Błogosławieni, którzy teraz głodujecie, albowiem będziecie nasyceni. Błogosławieni, którzy teraz płaczecie, albowiem śmiać się będziecie. Błogosławieni jesteście, gdy ludzie was znienawidzą i gdy was wyłączą spośród siebie, gdy zelżą was z powodu Syna Człowieczego, odrzucą z pogardą wasze imię jako niecne. Cieszcie się i radujcie w owym dniu, bo wielka jest wasza nagroda w niebie. Tak samo bowiem przodkowie ich czynili prorokom. Natomiast biada wam, bogaczom, bo odebraliście już pociechę waszą. Biada wam, którzy teraz jesteście syci, albowiem głód cierpieć będziecie. Biada wam, którzy się teraz śmiejecie, albowiem smucić się i płakać będziecie.
Biada wam, gdy wszyscy ludzie chwalić was będą. Tak samo bowiem przodkowie ich czynili fałszywym prorokom.
Moi drodzy, tutaj sucha u Mietka Łusiaka z częścią ekipy przyjechaliśmy tutaj, stąd ta właśnie to opóźnienie trochę. Przyjechaliśmy tutaj pomilczeć i pomarznąć trochę <laughs> na Ignacjańskich, bo z częścią ekipy z zespołu Pogłębiarki, dlatego że bardzo chcemy nie tylko pracować przy duchowości, ale też nią żyć przede wszystkim i postanowiliśmy, że sami będziemy wszyscy robić to. Ćwiczenia duchowe będziemy robić, więc właśnie to się zaczyna. Co Jezus chciał przekazać w tym tekście Ewangelii, który właśnie dzisiaj mamy. Błogosławieni i przeklęci. Królestwo niebieskie i jego brak. W języku biblijnym słowo błogosławiony to znaczy szczęśliwy i jest ono utożsamiane z Królestwem Bożym, że szczęśliwi są ci wszyscy, którzy to królestwo posiadają, a przeklęci, czyli pozbawieni szczęścia na takim bardzo głębokim poziomie, to są ludzie pozbawieni tego królestwa. A Królestwo Boże w Biblii to jest taki rodzaj panowania Boga, natomiast panowania Boga nie ze względu na narzucenie siebie, tylko ze względu na, że Bóg panuje w miejscu, gdzie ludzie go wybrali, jego obecność i wybrali sposób życia, który On zaproponował. I wtedy panuje Królestwo Boże. I to, co mówi się często, że największą misją Jezusa nie było uzdrawianie, nie było wcale umarcie i zmartwychwstanie, tylko głoszenie tego Królestwa Bożego. Czyli głoszenie takiej przestrzeni i zapraszanie ludzi do takiego wyboru Boga, w którym On zaczyna panować, Jego zasady i wtedy są ludzie na głębokim poziomie szczęśliwi. I Jezus przeciwstawia trochę to szczęście błogosławieństwa takiemu szczęściu, które takim rzeczom, które my wybieramy, żeby być szczęśliwym, nie? Że posiadanie, władza. I on mówi, że ci, którzy tego nie macie, jesteście szczęśliwi, bo macie Królestwo Boże. Czyli pokazuje taki, <clears throat> nie tak jak się często wydaje, że jakąś sadystyczną wizję Boga, że musisz być nieszczęśliwym, żeby być w Królestwie Bożym. Tylko pokazanie czegoś, co wielu osób dotyczy bardzo, albo większości osób na jakichś tam różnych etapach życia, że szukając szczęścia, to często sięgamy po takie rzeczy, które powodują, że ja w konsekwencji tego też nie do końca wybieram obecność Boga i panowanie Jego zasad w moim życiu. I wtedy staję się człowiekiem przeklętym, bo mnie to pozbawia obecności Boga.
I to, co Jezus mówi jednocześnie, że są takie rzeczy, które wydaje nam się, że musimy osiągnąć, żeby być człowiekiem szczęśliwym i spełnionym gdzieś na głębokim poziomie, a one wcale do tego nie są konieczne. Nie muszę posiadać bardzo dużo, żeby być człowiekiem głęboko szczęśliwym. Nie? To mówi Jezus. Kiedyś byłem na takim szkoleniu biznesowym i to ono było... Znaczy tak, prowadził to człowiek, który się zajmuje biznesem. I ten człowiek opowiadał o trzech poziomach szczęścia. Pierwszy to było zaspokojenie potrzeb, drugi był jakiś taki element i trzecie te szkolenie to był człowiek albo w ogóle niewierzący, albo bardzo słabo. I on jako przykład trzeciego jakby poziomu najwyższego szczęścia pokazał matkę Teresę z Kalkuty. I on pokazał jednocześnie kobietę, która nie posiada nic, kobietę, która jest zapracowana i zmęczona bardzo mocno, a jest uważana przez niego jako przykład człowieka, który jest na najwyższym poziomie szczęścia, ze względu na to, że ona ma to największe, najgłębsze poczucie sensu tego, co robi, że, uwaga, uczestniczy w czymś większym niż ona sama. Że ona buduje coś, co jest... buduje. Ona akurat buduje, ale jest częścią czegoś większego niż ja. I takie poczucie sensu i spełnienia daje motywację do często heroicznych jakichś zachowań. I wcale nie chodzi o to, żeby wszyscy teraz byli heroiczni, ale Jezusowi w idei chodzi o to, żeby każdy z nas nie pomylił tej drogi do tego głębokiego szczęścia, czyli bycia w Królestwie Bożym, z takimi elementami, które być może mówią o tym, że osiągnę szczęście, ale ostatecznie one do końca tego mi nie dadzą. I w medytacji chciałbym, żebyśmy się skupili na tym właśnie. Przede wszystkim zadali sobie pytanie, czy ja w tym momencie jestem człowiekiem błogosławionym w Ewangelii, czyli mam taki wybór w sobie obecności Boga życia według Jego zasad. Czy to zostało przeze mnie wybrane, czyli czy żyję w Królestwie Bożym? A jeśli nie mam tego, to Królestwo Boże to nie jest jakieś, wiecie, bardzo mocne, silne doświadczenia tego Boga, że teraz w tym momencie przeżywam Jego obecność tak super głęboko. Nie, to może być bardzo subtelne. Ale jednak jak sobie zadam pytanie, żyję z Bogiem? Mam grzeszki, ale żyję. Ale żyję. Czy raczej jestem takim człowiekiem, że mam ciągle niepokój w tym pytaniu, że to żyję albo nie żyję, no chciałbym na pewno, ale coś mi tam sumienie jakoś wyrzuca na wierzch, nie? To najpierw o to się zapytajmy. A potem się zapytajmy, czy jeśli jestem poza tym królestwem, to warto się zadać sobie pytanie, co to spowodowało, czy moje poszukiwanie szczęścia i jakieś wybory z tym związane spowodowały, że pozbawiłem się tej obecności Boga zwyczajnie. Pewnie nieświadomie.
Czy może tak bardzo przeżywany brak pewnych rzeczy i niezgoda na nie spowodowały to, że tak się bardzo kręcę wokół tego, że muszę coś osiągnąć, mieć coś, bo inaczej nigdy nie będę człowiekiem szczęśliwym. Co nie jest prawdą. Więc, moi drodzy, głębokie szczęście, poczucie satysfakcji, spełnienia bycia w miejscu, w którym jestem, pomimo różnych sytuacji, które w życiu mnie spotykają, pomimo, że coś mam, czegoś nie mam, że z jakimiś ludźmi jestem i nie jestem, to jest perspektywa, którą rysuje Ewangelia, że pomimo tego, co cię w życiu dotyka, możesz być człowiekiem, który wybrał szczęście, wybrał obecność Boga, którą daje głębokie szczęście i równocześnie możesz być człowiekiem, który ma bardzo dużo zaspokojonych różnych potrzeb, a nie wybrał szczęścia, ciągle za czymś biegnie, coś goni i czegoś mu brakuje. Nie wybrałem obecności Boga w moim życiu i życia według Jego zasad i konsekwencja jest taka, że nie mam tego spokoju głębokiego. I o tym będzie w Ewangelii, w medytacji. Zapraszam, wypowiedzcie się, co wy myślicie na temat tego fragmentu. Zapraszam na Rafała Huzarskiego i zapraszam na medytację. Trzymajcie się. Wspomnijcie o nas jakąś zdrowaśką, żebyśmy potem z tego, co wyniesiemy, byli, <laughs> się mogli z wami podzielić przy tych pięknych wschodach i zachodach słońca. I mrozie. Cześć.